Hitler wielokrotnie odwiedził Wrocław. Uwielbiał to miasto. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Łukasz Kazek History Story. To mój autorski kanał i widzimy się tylko i wyłącznie tutaj w każdy wtorek o godzinie 20. Jestem we Wrocławiu. Dzisiaj odcinek o świadectwie. O niesamowitym świadectwie tego, co działo się tu w 1945 roku. Myślę, że większość z Was wie, a ci, którzy nie wiedzą, Wrocław został ogłoszony twierdzą. I na rozkaz samego Hitlera i innych fanatyków w obłędzie skąpanym właśnie w narodowo-socjalistycznej wierze miał bronić się do końca, do ostatniego żołnierza, do ostatniej kropli krwi. Wrocław poddał się 6 maja 1945 roku, dokładnie 4 dni po upadku Berlina. I tak naprawdę 2 dni przed zakończeniem II wojny światowej. Hitlera już nie było. Popełnił samobójstwo w bunkrze, ale niektórzy twierdzą, że jeszcze żył i uciekł. Ja nie będę się w tę teorię wgłębiał. Generalnie opowiadam dzisiaj o tym, co działo się tu w 1945 roku na podstawie niezwykłych pamiętników księdza katolickiego Paula Peikerta, który był tutaj w tej oblężonej twierdzy i w tej zamkniętej konserwie bombardowanej przez pociski sowieckie pisał pamiętnik. Pisał tak, jak wszystko widział i jak czuł. I to jest niesamowity obraz tego, co się tu działo i dzisiaj o tym właśnie obrazie. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest Młodzieżowe Centrum Sportu we Wrocławiu, organizator świetnej imprezy WrocWalk 2023. Zapraszam Was na nią dlatego, że możecie poznać niesamowicie miasto, możecie również poznać jego zakamarki i historyczne smaczki, a także przeżyć przygodę na żywo. Dlaczego? Bo w całej tej grze planszą dokładnie jest miasto Wrocław. I na koniec ostatni smaczek. Ja tutaj będę. Będę pod hotelem Monopol i będzie się można ze mną spotkać na trasie właśnie tajemnic. Opowiem wam o ciekawostkach tego hotelu, opowiem wam, jak Hitler przyjechał i na tym balkonie występował i opowiem wam jeszcze o jednym ciekawym zdarzeniu, bo miałem okazję poznać kogoś, Kogo mama na ten balkon weszła i została przedstawiona Führerowi. Zapraszam do Wrocławia 11 listopada. Szczegóły o tej imprezie znajdziecie w linku i tam właśnie w opisie pod filmem, tam będziecie się mogli zapisać i też znajdziecie ten link na moich stronach facebookowych, instagramowych, tiktokowych. Zapraszam, świetna impreza, do zobaczenia. WrocWalk 2023 to gra, w której dosłownie planszą jest całe miasto. To niesamowita przygoda. Do wyboru macie trzy trasy, każda z nich o innym motywie przewodnim. Zwiedzając Wrocław, zbieracie pieczątki na wybranej przez siebie trasie, a za zebranie wszystkich otrzymacie pamiątkowy medal. Żeby się zapisać i poznać szczegóły, pamiętajcie, klikacie w link w opisie pod filmem i w moim głównym komentarzu i cóż, do zobaczenia. Widzimy się pod hotelem Monopol. Opowiem wam niesamowite ciekawostki o tym, co działo się tu w 1945 roku, a także o samym Adolfie Hitlerze i o tej niezwykłej opowieści, którą poznałem całkiem niedawno, a miała ona miejsce w 1938 roku na balkonie hotelu Monopol. Do zobaczenia 11 listopada we Wrocławiu. Hitler wielokrotnie odwiedził Wrocław. Uwielbiał to miasto. W 1938 roku podczas święta gimnastyki, niemieckiej gimnastyki i sportu, również tu przyjechał i stał na tym balkonie. Antonia Naszycki, nastolatka, która pisała pamiętnik, mieszkanka Breslau, opisywała euforię. Mimo że wcześniej jej matka została wyrzucona ze szpitala i gestapo przeszukało jej dom, bo matka odmawiała sterylizacji upośledzonych, Antonia uciekła z domu, dlatego że rodzice musieli opuścić Wrocław, byli już wykluczeni. Uciekła z ich domu we Wleniu i przyjechała tutaj i zatrudniła się w hotelu Monopol jako pokojówka. Oglądała Führera w hali stulecia, oglądała Führera na Stadionie Olimpijskim, oglądała Führera, który przemawiał z tamtego balkonu i pisała, że Niemcy wstają z kolan, że wszyscy rosną w potężnym serca uniesieniu. Matka jest sobie winna, mogła nie szykanować rozporządzeń władz niemieckich i wtedy byłaby całkowicie z tych zarzutów oczyszczona. A że szykanowała, to jej jest wina. Antonia kwitła, mówiła, że cały naród w tej chwili wyzwolił się z tyranii, która tłamsiła i gnębiła Rzeszę Niemiecką.
I tak dokładnie wyglądał fanatyzm, który w 1945 roku, 7 lat tylko po przemówieniu Hitlera z tego balkonu, doprowadził do ruiny tego miasta. Kiedy Antonia jako pokojówka tutaj zachwycała się Führerem, Paul Peikert w 1937 roku został aresztowany przez Gestapo i jako ksiądz katolicki był poddany szykanom, dlatego że był przeciwnikiem tego całego obłędu i jako jedyny w 1945 roku, kiedy miasto płonęło, został ze swoimi parafianami i prowadził kronikę. Katedra Marii Magdaleny we Wrocławiu to kolejny punkt trasy tajemnic wydarzenia WrocWalk 2023. Karl Hanke, który był fanatykiem przeżartym do szpiku kości w wierze w Führera, mówił, że prędzej zdechnie i spali to miasto, niż je podda. Albert Speer, który był ministrem amunicji i zbrojenia, spotkał się z tym fanatykiem tutaj, we Wrocławiu, przed oblężeniem miasta. I napisał we swoich wspomnieniach, że miał nieodparte wrażenie, iż całkowicie obojętne jest Karlowi Hanke, co stanie się z ludźmi, co stanie się z miastem, kiedy zdobędą go Rosjanie. Ale Paul Peikert nie. Został ze swoimi parafianami i pisał w kronice oblężonego miasta takie słowa. Tym hitlerowskim dygnitarzom i fanatykom, którzy zgotowali nam ten okrutny los, nie przeszkadzają kałuże krwi na ulicach. Nie przeszkadzają im szczury, które buszują po trupach w gruzach i po trupach, które leżą praktycznie na każdym rogu zbombardowanego miasta. Nie przeszkadza im zwęglone szczątki płynące Odrą. Nie przeszkadza im, że kościoły są bombardowane, że na przykład katedra traci w 1945 roku dwa hełmy na wieżach i zawala się cały dach nawy. Nic nie przeszkadza. Rzucili ostatnio do boju 160 młodych niemieckich żołnierzy. Rosjanie wjechali 12 czołgami, roznieśli ich w pył. To była masakra, rzeźnia. Ci, którzy przeżyli, a było ich tylko kilkunastu, ściągali tylko jedno z ciała z pola walki. Reszta została. I tak żyjemy w ciemnościach, tak codziennie obserwuję, jak agonia zżera totalnie moją parafię i mój kochany Breslau.
Zapisy w kronice księdza Peikerta są wstrząsające. Peikert opisuje: widziałem, jak podmuch bomby ściągnął z niemieckiego żołnierza nie tylko odzież, ale również skórę. Ten człowiek wił się i umierał w męczarniach. W marcu 1945 roku kościół świętego Mikołaja i kościół świętego Wincentego leżą już w gruzach. Przyszła do nas rodzina nauczycieli z trojgiem dzieci. Elizabeth była ranna odłamkiem w czoło. Trzeba było ją opatrzyć. Udało się. Wrócili szczęśliwi do domów. Nazajutrz w ten dom uderzyły pociski. Dom się złożył, a oni zostali w piwnicy. Po 38 godzinach udało się do nich dotrzeć. Przeżyła tylko mała Elizabeth. Ciała poległych i zabitych chowa się dosłownie już wszędzie. Na skwerkach, w parkach, na chodnikach. Tym zajmuje się również młodzież z Hitlerjugend. Oni są wykończeni walką, są wystraszeni i nie do końca potrafią zakopać całe ciało. Rano, kiedy idzie się w te miejsca, gdzie miano zakopać trupy, wystają rączki dziecięce, ramię, głowa. Widok jest porażający, bo żadne ciało nie jest w stanie nienaruszonym. Peikerta poproszono również o pochowanie kobiety, która zginęła w urzędzie pocztowym podczas sowieckiego nalotu. Całe ciało tej kobiety zmieściło się w takiej małej trumience. Było po prostu rozczłonkowane na strzępy. Najpierw ciała poległych zakopuje się w trumnach. Potem, gdy brakuje trumien, zbija się skrzynię z desek. Ale desek też brakuje. A więc potem tylko i wyłącznie zawija się ciała w dywany, w jakieś obrusy. Kiedy to również nie wystarcza, przykrywa się szarym papierem pakowym. Pakowym, takim do pakowania paczek. Okazuje się, że i papieru również zabrakło. Peikert notuje, że modli się do Najjaśniejszego, Najwyższego o to, aby jak najszybciej to miasto zdobyli Rosjanie. Ironia. Zdobyli Rosjanie i zakończyli ten hitlerowski, niemiecki fanatyczny obłęd.
Ten zabytkowy dom towarowy otwarto w kwietniu, dokładnie 12 kwietnia 1930 roku. Dzisiaj nosi nazwę Renoma. Jest to kolejny punkt trasy tajemnic WrocWalk 2023. Kiedy otwierano dom towarowy 12 kwietnia 1930 roku, nikt nie przypuszczał, że za dokładnie 15 lat będzie stał w płomieniach. W marcu został zbombardowany i palił się kilkanaście dni podczas oblężenia Wrocławia. Kiedy otwierano 12 kwietnia 1930 roku ten dom towarowy, za 8 dni niejaki Adolf Hitler miał urodziny. Ale w tamtym czasie nie był on jakoś znaczącą postacią. Nazywany był krzykaczem piwiarnianym i kapralem w bryczesach. Dopiero za 3 lata Hitler zostanie kanclerzem, a za 8 lat przemówi do rozgorączkowanego tłumu, który jak w transie będzie powtarzał: Ein Volk, ein Reich, ein Führer. W marcu rozpętało się piekło, a szczególnie kiedy w Wielką Niedzielę nastąpił potężny nalot sowiecki. O 8:30 nadleciały sowieckie samoloty. Oficerowie Festung Breslau, niemieccy oficerowie szacowali, że Sowieci spuścili na miasto 5000 bomb. Horst Gleist, 16-letni chłopak z Hitlerjugend, opowiadał, że żywi stracili całkowicie obojętność na martwych. Biegnę sobie parkiem. Na ławce siedzi 3 żołnierzy. Patrzę, a oni nie mają głów, ale wciąż siedzą na ławce z rozczłonkowanymi ciałami. Jeszcze niedawno siedziałem z 17-letnią Elzą w schronie, a teraz zbieram jej kawałki rozczłonkowanego ciała na ulicy, bo wyszła ze schronu i trafiły w ulicę sowieckie bomby. Rudolf Tauer miał 17 lat. Był synem Niemki i Polaka w przedwojennym Wrocławiu. Uczęszczał też do polskiej szkółki i był członkiem polskiego harcerstwa. W czasie oblężenia Wrocławia został powołany do Volkssturmu i mówił krótko: albo praca przy barykadach i budowaniu szalonego pomysłu, jakim było lotnisko w centrum miasta, praca pod ostrzałem, albo przed pluton egzekucyjny za panikarstwo, dezercję i brak wiary w Führera i kula w łeb. Więc się pracowało. Widziałem trupy. Najbardziej przerażał mnie widok Kobiety i mężczyzny, którzy leżeli na chodniku i ich ciała były już w stanie rozkładu, były czarne. Dla 17-latka, który nie obcował na co dzień z takimi właśnie obrazami, był to potężny, wielki szok. Ale matka jego powiedziała: masz legitymację polską harcerską, trzymaj ją, schowaj. Gdy miasto padnie, być może będzie tu Polska. Być może wejdą tu polscy żołnierze i pokażesz tą legitymację. Wtedy ocalejemy, jeżeli dostaniemy się do niewoli, nikt nie zrobi nam krzywdy. Miasto padło 6 maja 1945 roku. Z 658 kilometrów dróg pół była rozbita i uszkodzona przez pociski. Z 30 tysięcy domów 21,5 tysiąca leżało w gruzach. Kiedy w lipcu 1945 roku wybuchł pożar w zrujnowanej kamienicy i niemieccy strażnicy cały czas byli, przeciągali węże, podłączyli do hydrantu, ciśnienie było nikłe, maciupeńkie. Pozostało tylko rozłożyć ręce i patrzeć, jak płonie to, co nie zniszczono jeszcze w 1945 roku, kiedy była ta twierdza oblężona, kiedy toczyły się walki. Sieć wodociągowa była uszkodzona w 3000 miejsc, a Paul Peikert przeżył oblężenie i jego kronika jest świadectwem tego, jakie dantejskie sceny się tu działy. Jest świadectwem tego, do czego prowadził narodowy socjalizm i wiara Führera. Jest świadectwem tego, jak później można dzisiaj patrzeć na te wydarzenia z perspektywy prawie 80 lat. Paul Peikert przeżył oblężenie Wrocławia, zmarł w sierpniu 1949 roku w Westfalii. Pamiętajcie o mecenasie dzisiejszego odcinka, jakim jest Młodzieżowe Centrum Sportu Wrocław, organizator WrocWalk 2023. Pamiętajcie, że widzimy się 11 listopada na trasie tajemnic w punkcie Hotel Monopol. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Łukasz Kazek, History Story. Dziękuję Wam wszystkim, że nas wspieracie. Dziękuję, że jesteście z nami. Za każdą postawioną kawę i każdy gest wsparcia przez kanał YouTube. Bardzo, bardzo ogromnie Wam serdecznie dziękuję. Link do wydarzenia WrocWalk 2023 znajdziecie w opisie pod filmem i w moim głównym komentarzu. Znajdziecie go również na moim FB i na moim Instagramie. Zapisujcie się i do zobaczenia 11 listopada podczas podróży w głąb przeszłości.